Polskie Radio Białystok.
Wyszłyśmy z koleżanką i psem na spacer. W pewnym momencie pies stanął jak wryty. Nie wiedzieliśmy, co się dzieje. Pomyślałyśmy, że wyczuł normalnie jakiś trop.
Słyszałyśmy jakiś trzask, syk.
Tak, i raptownie spod ziemi wyłonił się strumień wody. Byłyśmy w szoku, nie wiedzieliśmy, o co chodzi, bo zawsze tutaj chodzimy, nigdy takiego czegoś nie widziałyśmy.
Woda była ciepła.
Wróciliśmy do domu, powiedzieliśmy o tej całej sytuacji dla leśniczego.
Czekałyśmy na dalszy rozwój sytuacji.
Tak.
Jak usłyszałem o takiej rzeczy, to stwierdziłem, że, że dziewczyny powariowały po prostu, tak, bo myślano ludzie. Tutaj pojawiły się nagle ciepłe gejzery. Jesteśmy wszyscy podekscytowani bardzo w nadleśnictwie. Zawiadomiliśmy już wszystkie urzędy, jakie się dało w naszym kraju, żeby zbadać te, te źródło. Gejzer się pojawił prawdopodobnie z natłoku wód gruntowych, które w tym roku były bardzo obfite. Poprzez długo zalegającą e, pokrywę śniegu, woda opadowa i ze śniegu za, zaczęła schodzić do wód gruntowych, a przepełnienie się e, wód gruntowych spowodowało wybicie tej wody ciepłej, która się znajduje bliżej jądra ziemi, wybicie na, do góry. Zawsze wszystko ciepłe idzie do góry, tak? Czyli po prostu ta zimna woda poszła w dół, a gorąca poszła w górę.
Tak, wiedzieliśmy, że takie rzeczy się dzieją na świecie, tak, ale chyba nie u nas tutaj w naszym regionie.
Szok przede wszystkim. I nie w Polsce.
Tak.
Polskie Radio Białystok.